Hejo, witam z powrotem, a dzisiaj rysujemy w Paincie. Także MS Paint, Microsoft Paint to program, który generalnie każdy powinien znać. Czy to dlatego, że po prostu ma Windowsa i jakoś jakimś cudem gdzieś komuś się tam przemknęło, że takie coś faktycznie istnieje. Czy może używacie tego do odwracania dokumentów, rotowania ich, przecinania screenshotów, czy coś w ten deseń. A może tak jak ja uczyliście się Microsoft Painta w podstawówce. Nie zawsze Paint wyglądał tak jak dzisiaj, a teraz to już w ogóle Paint wygląda zupełnie inaczej niż wyglądał kiedyś, więc stwierdziłam, że genialnym pomysłem będzie, hej, zróbmy małą historię MS Painta, jak on wyglądał, jakie miał feature'y, jak to tam się rozwijało, ponieważ Paint ma no z 40 lat już, Matko Boska 40. <laughs> Okej, MS Paint powstał wraz z pierwszym Windowsem 1.0 w listopadzie 1985 roku. Także hej, faktycznie 40 lat już stykło. Niecałe 39 parę miesięcy, aczkolwiek tak. Była to wersja programu Paintbrush, która została wylicencjowana od firmy ZSoft, która właśnie w tej wersji, w wersji Windowsa 1.0 wspierała jedynie monochromatyczne, <laughs> jednobitowe, jednokolorowe grafiki w formacie MSP. Podejrzanie brzmi to tak samo jak skrót od Movie Star Planet. Nie, chodzi tutaj o MS Paint. Ta wersja, z tego co zrozumiałam, została zastąpiona w Windowsie 3.0 programem Paintbrush i tutaj nastąpił niesamowity przełom i upgrade, moi drodzy. Interfejs został ulepszony, program zaczął obsługiwać true color, prawdziwy kolor, czyli już nie monochromatyczne rysunki, a także zostały obsługiwane formaty BMP oraz PCX. PCX potem pójdzie w odstawkę, więc no, papa. Czy wciąż to nie jest do końca to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, te JPG i PNG przyjdą dopiero później. Dodatkowo, z tego co zrozumiałam, Paint miał konkurencję w postaci programu Doodle, lecz wraz z pojawieniem się driverów do myszek od Microsofta Paint był po prostu lepszy, ale szczerze nic na temat tego Doodle'a nie mogłam znaleźć, kiedy wpisywałam rok i Doodle wyświetlały mi się po prostu rysunki, a nie program, więc sorry! <laughs> Opcje, do których jesteśmy przyzwyczajeni, takie jak zapisywanie plików w programie JPG, GIF oraz PNG, zostały dodane w Windowsie 98, Windowsie 2000 czy w Windows Me, czyli 13 lat po faktycznym wyjściu Painta i wyjściu Windowsa, czyli przez te 13 lat trochę rzeczy się działo. W Windowsie Vista zmieniono ikonki i uwaga, mieliśmy nowy upgrade, moi drodzy. Nowy upgrade. I pominijmy fakt, że ja to opisuję, <laughs> jakbym to widziała, jakby się to działo na moich oczach. Nie, nie działo się. Ja jestem na to za młoda niestety, by widzieć ten cały upgrade Painta i w ogóle. No ale cóż, nowy upgrade wyglądał tak, że w Windowsie Vista mogliśmy cofnąć naszą akcję Nasze kochane Ctrl Z, uwielbiane przez absolutnie wszystkich. Mogliśmy to zrobić aż 10 razy zamiast 3. No i dodatkowo JPEGi stały się domyślną formą zapisywania plików. Kolejnego upgrade'u doczekaliśmy się w Windowsie 7, gdzie dodano do Painta brushe artystyczne. Po części dzięki nim ten filmik w ogóle powstał. I kolejny upgrade w Windowsie 7 mogliśmy cofnąć 50 razy 50. No i pojawiła się możliwość dodawania textboxów. Więc tak, Windows 7 to jednak spory upgrade był, nie? O Windowsie 8 nie. Następnie w Windowsie 10 powstał Paint 3D. Czy ktoś korzystał z Painta 3D? Bo ja wiem, że w podstawówkach zapewne go uczyli, że tak, istnieje coś takiego. No i tak konkretnie ten Paint 3D powstał w kwietniu 2017 roku. Niestety potem stwierdzono, że Paint jest generalnie przestarzały i nie będzie dalej update'owany, a może być również usunięty. <laughs> To się jednak nie stało, choć w kwietniu 2018 roku, czyli niecały rok później, dodano alert, a w roku 2019, w lutym, odseparowano Microsoft Paint od Windowsa, a także dodano kolejny alert, kolejną uwagę, że Paint może być usunięty, ale spokojnie, Microsoft Painta można pobrać za darmo w Microsoft Store, z tego co się doczytałam. Jednak jak widzimy, w Windowsie 11 wciąż istnieje Paint z nowym interfejsem, z ciemnym trybem, czyli coś, co jest niesamowite. Po ilu latach dodano ciemny tryb? Ale nie mamy domyślnie instalowanego Painta 3D, chociaż jego podobno też wciąż. Dodatkowo, jeżeli ktoś chce, jak wizualnie zmieniał się Paint poprzez lata i poprzez jego wersję, podlinkowałam na samym dole w opisie filmik, kolejny filmik, nie mój, <laughs> który ilustruje, jak zmieniał się interfejs Painta. Jeżeli kogoś to interesuje, ja Painta zaczynałam od Windowsa XP i Windowsa Visty, kiedy to uczono mnie go w podstawówce, więc to akurat człowiek pamięta. <laughs> A propos jednakże rysowania w Paincie, rysowanie w Paincie to jest zupełnie inna bajka niż rysowanie w programach, do których jestem przyzwyczajona, takich jak Clip Studio Paint czy Clip Studio Paint. O Kricie nie mówimy, od Krity się odseparowałam parę lat temu, w sumie po zrobieniu recenzji testu Krity. Nie wróciłam do niej, jeżeli chcecie, to mogę spróbować wrócić do Krity, póki co siedzę <laughs> w Clip Studio Paint w wersji pierwszej. Dodatkowo mogliście zobaczyć propos Krity, że na początku ten filmik miał być jakby Kritą, ale wtedy miałam problemy zarówno z moim laptopem, jak i z moim tablecikiem, więc Krita nie powstała. O dziwo Paint był lżejszy niż Krita, więc to jest powód, dlaczego ten filmik wygląda tak, jak wygląda. Więc jak widzicie, większość z tych rysunków, które zrobiłam w Paincie, jest czarno-biała. Tak było po prostu najłatwiej. Ja jestem dość słaba, jeżeli chodzi o kolor, więc ten Paint mi troszeczkę zaburzał percepcję generalnie widzenia barw przez jego jasny tryb, ponieważ tutaj jest to wszystko robione w Windowsie 10, przynajmniej tej wersji z Windowsa 10. I dlatego kiedy otwierało się, powiedzmy, taki mały problem podczas rysowania, kiedy otwierało się ikonkę edytuj kolory i tam się edytowało te kolory, wybierało się te kolory, to przez to, że ta rameczka, której generalnie chyba nie będziecie widzieć, bo nagrywałam samo okno, a nie ekran, to generalnie ta rameczka jest bardzo jasna, więc kiedy chciałam wziąć ciemniejszy kolor, to niestety percepcja kolorów była troszeczkę zaburzona, więc i tak wybierałam kolory za jasne, kiedy rysowałam w kolorze, więc stwierdziłam, że najłatwiej będzie mi po prostu rysować w skali szarości i ewentualnie później, jeżeli stwierdzę, że tak, rysowanie w Paincie to jest cudowny pomysł i chcę go kontynuować, to wtedy może spróbuję nauczyć się rysować w kolorze. Na razie, hej, jeżeli chcesz mieć jeden problem mniej, pozbądź się koloru. Oczywiście nie pozbywam się koloru całkowicie, całkowicie, tylko wiecie, akcenty różne mogę tam dodać, aczkolwiek no. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego zaczęłam mówić o Paincie, stwierdziłam, hej, to jest ten program, który jest z tyłu głowy każdego człowieka, nie? W sensie nie każdego oczywiście, ale każdego, kto tam rysuje, używa komputera do różnych rzeczy, nawet tego przycinania screenshotów, bo to jest dobry sposób na przycinanie screenshotów, nie że coś. Aczkolwiek teraz jest tyle bardziej wszechstronnych alternatyw, że ten Paint odchodzi troszeczkę w odstawkę, ale jak już jest, to po co instalować Gimpa? Ja też nie lubię Gimpa. Przynajmniej z tego, co pamiętam z mojej podstawówki i to było dawno, więc może GIMP również się polepszył, tak jak Krita, ponieważ teraz podobno da się zaznaczyć kilka warstw naraz. Tymczasem Paint. Paint nie jest zły. Dzięki tym artystycznym brushom udało się wytworzyć różnego rodzaju rysunki, jak widzieliście i jak widzicie tutaj po naszej lewej stronie. Więc ten Paint nie jest zły. Da się z nim coś tam zrobić, aczkolwiek jeżeli chodzi o te artystyczne brushe, to ja używałam tych, które mają te opacity, czyli krycie. Absolutnie 100%. Ja nie lubię bruszy w Paincie, które są, wiecie, takie farby olejne, że one się mieszają, że one coś tam. Nie, to nie dla mnie, może dla kogoś, aczkolwiek dla mnie nie, więc ja używałam tych bruszy, takich bardziej do kaligrafii. I one były git, były całkiem spoko, były fajne. Polecam. Nie, generalnie polecam porysować sobie w Paincie, on jest całkiem śmieszny do rysowania. Więc jak widzicie, dodatkowo poszliśmy w jeszcze jeden inny development, mianowicie ocki poszły siup do widzenia. Dlaczego? Nie wiem. Stwierdziłam, że fabuła, którą tworzyłam, nie ma sensu, nie klei się, te postacie nie mają sensu, nie kleją się, Designy mi się jednak nie podobają i nie zamierzam ich kontynuować, chyba że bardzo się do tego zmusza, a tego nie chcemy. Także póki co nie rysujemy ocek w większości. Ja wiem, że tam trzymało się odwróconego wybielacza pluszaczka. To jest dobry pomysł, pluszaczki, ale ja nie umiem szyć, więc skoro nie umiem szyć, to pluszaczków nie będzie. Trudno. Dodatkowo, jeżeli chodzi o Painta, dodatkowym wyzwaniem jest fakt, że mamy jedną warstwę. Ta jedna warstwa powoduje, że musimy ten szkic, który żeśmy zrobili, rysować na nim, overpaintować i dodatkowo powinniśmy zaczynać od tła, jeżeli jakieś tło robimy. Więc rysowanie od tyłu do przodu powinno być sposobem, który wybieramy do rysowania w Paincie i dlatego może być to dla niektórych trudne, ponieważ hej, kompozycja, ta kompozycja w moim przypadku nie istnieje, także tak. Powiedzmy sobie szczerze, ja nigdy dobrze nie rysowałam, ale rysowanie w Paincie jest naprawdę takie zabawne. W sensie nie jest zabawne, ale ono jest fajne i odstresowujące. Z tego, co zauważyłam również w internecie, to ludzie, którzy rysują w Paincie, są bardziej zadowoleni ze swoich rysunków paintowych niż tych, które robią tam w Photoshopach, klipach i Paintach. I myślę, że to jest związane z tym, że w Paincie nie masz aż takich oczekiwań, nie masz takich wymagań, a jednocześnie są ludzie, którzy w Paincie rysują takie cudowne rzeczy, że one nie wyglądają jak z Painta. Pamiętam, parę lat temu był dosłownie hiperrealistyczny speedpaint Świętego Mikołaja i chyba to był pierwszy taki moment, gdzie się myślało, wow, Paint jest całkiem spoko. A potem siadałeś do Painta i tobie nie wychodziło, więc odrzucałeś Painta i robiłeś rzeczy w innych programach albo odstawiałeś rysowanie już w ogóle. Przynajmniej tak było w moim przypadku. Także, moi drodzy, czy wy rysowaliście w Paincie? Czy wy wolicie swoje rysunki z Painta, czy jednak te rysunki takie zwykłe, albo tradycyjne, albo digitalowe, ponieważ ten człowiek zapomina, że istnieje coś takiego jak tradysz, pomimo tego, że ma 50 pędzli na biurku. Nie lubię tradysza. Dodatkowo rysowanie w tradyszu jest cięższe do nagrania, no przyznajmy to sobie, nie? <laughs> Ale generalnie w Paincie możecie sobie odpłynąć, jest cudowny, możecie sobie rysować i nie czuć takiej presji na sobie, że musicie narysować coś cudownego, musicie narysować coś dobrego, musicie narysować coś, co będzie arcydziełem. Nie. Paint jest dobry do jeszcze jednej rzeczy, rysowania memów. Memy z Painta oraz rzeczy do nawet prezentacji.
Ludzie, ja na tych studiach mam tak, że jak nie mogę znaleźć dobrej infografiki, to odpalam Painta. Zrobiłam to aż 2 razy. <laughs> Ale to jest świetna rzecz. I co? I spotkało się to z pochwałą. Nie wiem, czy powinnam się z tego cieszyć, czy być absolutnie załamana, aczkolwiek tak, to również jest dobry program do takiego szybkiego rozrysowania czegoś. Nie musicie nic pobierać, nie musicie nic robić. Macie Painta. Po co wam GIMP? W sensie GIMP też jest podobno ok. Ja GIMPa nie używam, więc się nie mogę w tej kwestii wypowiedzieć, ale ja lubię Painta. Do memicznych rysunków, do rysowania, do odstresowania się, do rysowania, kiedy nie masz ze sobą sprzętu, ponieważ nawet w Paincie możesz rysować myszką i jest cacy. Ponieważ te brusze, których ja używałam, te brusze do kaligrafii nie wymagają tego pen pressure, nie wymagają nacisku piórka, więc możecie rysować myszką do woli. Co prawda rysowanie myszką jest jeszcze trudniejsze, no ale kumacie czacze, nie? Jeśli o mnie chodzi na przykład, ja do Painta korzystam z takiego oto tabletu. Nie potrzeba nic więcej. On ledwo działa, driver ledwo działa. Nie da się już programować tych guziczków na tym. Jest to stary szajs, aczkolwiek działający i to jest powód, dlaczego mniej człowiek rysował, ponieważ musiałam się przerzucić właśnie na to. I to jest kolejny problem. Rysowanie w ten sposób, gdzie patrzysz sobie tutaj na ten ekran, jest trudniejsze dla mnie. Wynika to z braku koordynacji ręka-oko zapewne i jest to też dobry sposób na poćwiczenie tego. Więc Paint jest takim sposobem, gdzie możesz sobie zdjąć presję z siebie, porysować i mieć troszeczkę fanu z tego. To nie muszą być arcydzieła. Jak widzicie, ja mam tutaj masę głupich rysunków, które tam lecą w tle. I to nie jest coś, co jest absolutnie tragiczne. Nawet pomimo tego, że powstało w Paincie. Jest śmieszne. Więc jest tacy. Tak? Tak, bardzo fajnie. Dobra. Kończymy to, bo kończą mi się, jak widać, tematy i lecimy do podsumowania. Dziękuję za oglądanie tego speedpaintu, małej historii painta oraz różnorakiego gadania. Także podsumowując, tutaj są rysunki, które wykonałam w paincie. Niech one sobie lecą, ponieważ szczerze mówiąc powstały tak dawno, że nie pamiętam kiedy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeżeli chcecie zobaczyć podobny filmik z Krity, z Gimpa, czy z różnego rodzaju innych programów, to zostawcie komentarz, łapkę w górę, zasubskrybujcie, żeby tego nie przegapić. A tymczasem ja postaram się zrobić filmik na temat rysunków zrobionych dziwnymi kolorami, ponieważ znowu próbowałam hyperpopu. Także trzymajcie się ciepło i pa pa!
Ale z tymi oczami to się trochę męczyłam.